W kasku białym, a w kasku niebieskim Grzegorz Kłopota, więc najprawdopodobniej uznali działacze, uznali trenerzy, że ten motocykl już nadaje się do jazdy. Jak zaprezentuje się Kłopot? To chyba nie jest jego motor. Kowalik pierwszy, Kurmański drugi, Kłopot trzeci. Nie liczy się w stawce czterech jeźdźców Grzegorz Musiał. Spróbuje zapewne Kurmański wyprzedzić Kowalika. Jak na razie bydgoszczanin, a właściwie torunianin na czele, a Kurmański atakuje po zewnętrznej, no ale nie zostawił mu ani troszeczkę miejsca Mirosław Kowalik. Jeszcze jedna szarża Kurmanka, jest szybszy, przedrze się na tą pierwszą pozycję. Kłopot jedzie trzeci, a Musiał ostatni. Przypieczętowują zielonogórzanie swój sukces, bo już powoli możemy mówić o pierwszym meczowym zwycięstwie Z K Z-u Quick Mix w Ekstralidze Żużlowej. Drugie zwycięstwo indywidualne Rafała Kurmańskiego w jednym z biegów był za plecami swojego kolegi z drużyny, ale teraz zwycięża w biegu trzynastym. Rafał Kurmański pierwszy minął linię mety, jemu zapisują kibice trzy punkty.